Dzień dobry, witajcie serdecznie, kochani. W tym odcinku zobaczycie, dlaczego w piątki topiłem ząbki i dlaczego ty będziesz je topić, a ja przez 90 dni ich nie zatopię. Miłego oglądania. A jeżeli jesteś tu nowy i nie wiesz, dlaczego tak się stało, że zdecydowałem się na metamorfozę, musisz koniecznie wbić sobie w hashtag fitbaca, jak to wszystko się zaczęło. Wiele osób jest na bieżąco, ale dołączyło do nas ponad 8 tysięcy nowych subskrybentów i wiele osób pyta, co, dlaczego, po co. Poznaj również moją wspaniałą rodzinkę. Więc cóż, tata jedzie. Topić ząbki w piątki. Jeść boczuś gorący i kiełbaskę. Kochani, tatuś jedzie do restauracji.
Może później podjedziemy do restauracji, wiesz?
Olaf, czy jesteś gotowy? Wychodzimy. Córeczka się uczy. Pięknie. Pięknie. Piąteczka, kochanie.
Monika się uczy teraz chowania.
Siema. Co robisz? Ja jadę. Piąteczka. Kocham cię. Dawaj, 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 dawaj. Wszędzie dobrze, ale w restauracji najlepiej. To w piątki topię ząbki. Tak jest, kochani. Świeżutkie, gorące, cieplutkie, niemnośne i pachnące właśnie dojechało. Otwieramy i przygotowujemy się na wasze odwiedziny. Tu jest ładnie, jak tu jest ładnie, jak ja tu lubię wracać. Niesamowite miejsce. Jak sobie pomyślę, że dzisiaj tu będę tańczył na tym parkiecie z naszymi zacnymi gośćmi i śpiewał pioseneczki, to aż mi się naprawdę serducho raduje. Czekam na was dzisiaj tutaj na Łagiewnickiej 103, kochani. Niech się nam dziś darzy! Dobrego dnia, ja idę topić ząbki. O 12 w południe zapraszam. Kto nie lubi paczek, to nie lubi paczek. Ja uwielbiam paczki, a że dzisiaj piątek topię ząbki. Otwieram paczkę sprzed tygodnia. Dokładnie tydzień temu dostaliśmy paczuszkę, więc pozwolę sobie tam zajrzeć. Jak macie jakieś typy, co w środku, to piszcie śmiało. No dobrze byłoby to otworzyć, ale będzie czym, będzie czym, będzie czym, będzie czym. Bo tylko w piątki topię ząbki. Uwielbiam paczki, paczunie. A w środku baco. Dotrzymaliśmy słowa, do kiełbas i wędlin bez pazura, kopyta czy ogona dołączamy bochen bacy, bez spulchniaczy, ulepszaczy zbędnych aromatów. My już wiemy, jak ta kompozycja doskonale do siebie pasuje. Teraz czas dla twoich fanów. Proszę bardzo, wiemy, że cię znają na całym świecie, więc ci, którzy nie będą mogli dotrzeć do obory, będą mogli zakupić ten bochen chleba online. A na hasło baca dajemy 10% rabatu na pierwsze 100 zakupionych bochenków. Niech się darzy. A teraz zajrzyj pod chleby. Deska jest dębowa i jedyna w swoim rodzaju. Drugiej takiej na świecie nikt nie widział. Chylimy copkę. Hopsasa!
Patrzcie, kochani, na te bocheny! Niesamowite, niesamowite, patrzcie! Hopsasa! Rysiu, co tu się dzieje? O! Pokaż! Wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że tydzień czasu leżała ta paczka i teraz można będzie sprawdzić, czy ten bochen jest faktycznie bochen. Bo każdy chleb, jak jest świeży, smakuje. Ale jak będzie smakował po tygodniu? To jest ciekawe. Zobaczmy go najpierw. Słuchajcie, pachnie elegancko. Patrzcie, ten jest z makiem. Żytni na zakwasie. Tutaj mamy, kochani, kolejny żytni na zakwasie. Jeden jest ze czarnuszką, czyli ja znam się na tym. Drugi jest ze sezamem. Ten jest z pestkami dyni, z czarnuszką i ze sezamem. I też na zakwasie. Na hasło baca 10% zniżki na pierwsze 100 bochenków chleba. Patrzcie. Wow! Ale dycho! No dzisiaj topię na niej ząbki. Becie! No elegancko! <laughs> A teraz zabieram was na ucztę. Skarbów. Dosłownie Wyspa Skarbów. Patrzcie, kiełbaska pachnąca, gorąca. Jeszcze nie, ja nie wytrzymam. A najlepsze jest to, że jedę na dietę za 4 dni. Gorące, gorące szyneczki, polędwiczki. Rozmawiałem z moim dietetykiem. Mówiłem mu, słuchaj, jak rozpiszesz mi dietę, to jak mi ją rozpiszesz w taki sposób, że nie będę mógł zjeść boczku, albo kiełbasy, albo szynki, to masz tak w banku, że sam będziesz na diecie, a nie ja. Zrobił tak, że jest. Jest polędwiczka, patrzcie, kochani, gorące, świeżutkie, pachnące. Ale gdzie jest mój boczunio? Gdzie mój boczunio? Pokaż no się tutaj. Przystojniaczku mój, gdzieś ty się schował? No przepierun jeden, na samym końcu pewnie. Chodźże tu. No kawa, no nie wierzę w to. Bardziej się nie dało? Do ostatniej skrzyni trafić. Ech, nie jest łatwo. Patrzcie, to wiem, że to będzie po 30. Sami wiecie lub nie wiecie, jestem na diecie. Ale jeszcze nie dziś. Bo czy nie jest gorący? Czy ja mogę szef tego chlebka? Zażegnamy się ładnie. Szefy, słuchajcie.
Który wolisz?
Daj tę deskę. A teraz pach, niemożliwie, słuchajcie. Delicie, patrzcie. Patrzcie, jak troszeczkę odłosi. Jezus Mariacka.
Smacznego.
Podasz mi nóż? Chcę kawałek tego chleba ukroić. Jak tydzień leżał, to będę wiedział, czy jest dobry.
Niemożliwe. Ale za 4 dni już nie będę mógł.
Ja to zawsze mogę.
Ja idę na dietę, ale wymusz.
Ojej. Dziękuję.
Weź jeszcze jeden.
Taki ci starczy?
Wiesz, ja tam bardziej mięsny jestem jak chlebowy. Także z półką. Chlebek super. Boczno super. Może delicję, bo ja się zapłaczę, jak tego nie będę jadł. Jak żyć? Pytam, jak żyć?
Ja będę ci mówił, jak smakuje.
Wydrukowałem sobie dietę, którą dostałem od Łukasza. I przyjacielu, powiem ci, od razu całą sprawdziłem. Mam boczek.
100 gram?
Nawet nie.
O, o.
Każdy piątek. Niedobrze. Życzę.
To w każdy piątek będziesz miał ten większy kawałek, czy ten mniejszy kawałek?
Nawet mniejszy.
Mniejszy niż ta kromka chleba. Plasterek.
Oj.
Ale dam radę, nie?
No dasz, no bo to jak nie ty.
Z zeszłego roku dałem, to i teraz dam. To jest na całe...
My będziemy topić ząbki, nie? Nam to nie zaszkodzi.
80 już prawie na wadze.
No.
Jest git, jest git. Tak do 90 se dobić.
Za 4 dni jest dieta, nie dzisiaj, więc myślałem, że go dołożę na później, nie dam rady.
Jak to pryska tym tłuszczem.
Nic się nie martw, nic się nie martw. My będziemy jedli boczek, a ty będziesz maskał.
Byłeś gdzieś boczek, ja będę mlawką? Dobra. Ale chleb jest naprawdę świetny. I powiem wam, że robię dzisiaj na nim zakwas do żurku. To tak do mnie przemawia. Wiesz?
No.
Ja bym tu mógł normalnie kiełbasę smarować. No chyba nie chleb. No chleb to panie suchy, a boczek to z kiełbasą.
Kiełbaskę?
Zaraz, panie.
Ile Baca idzie? Ile 20 kg?
Hmm?
20.
No to tak, 20 Artur idzie w dół, ja idę 20 do góry.
No. Stawałem na wagę.
Nie mów.
Hmm?
Nie mów, niech przyjdą, niech zobaczą.
Zaraz stanę, pokażę ludziom, ile ważę.
Tak?
Mhm. I tak za 4 dni idę na dietę. Rok temu, 28, ważyłem 130 kg. W 30 dni, w 90 dni zrzuciłem 30 kg. Czyli zbiłem do sety. Był gruby baca.
No.
Po 90 dniach stał się chudy baca.
No.
I trzymałem ten fason cały czas.
No.
Dziś stając na wagę, nie ma efektu jojo. Nie ważę więcej.
No.
Ważę mniej. Ale moja wątroba po 40 mówi: zwolnij, mój kierowco.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No, ty możesz mieć wątróbkę.
Ja nie mam.
Ja mam wątrobę, panie. Ty masz wątróbkę. Przy takim jedzeniu to ja mam wątrobiko.
Tutaj mam wątróbeczkę.
No, tylko wątróbeczka, taka drobiowa.
Ja nie mam nic.
Nówka fukiel.
Ja nie mam nic.
Nie, ty to na pewno nie masz nic.
A teraz patrz na gościa. Wyglądał tak, ważył 130 kg, był gruby. Następnie stał się chudy, bo zrzucił 30 kg w 90 dni. Widzisz to zdjęcie? A teraz patrz na grubasa zaś. Jest, jest saban! Jest. A teraz stajemy na wagę, żeby zobaczyć, czy doszło do efektu jojo, bo dużo osób mówi, że w momencie, kiedy chudniesz szybko, to później jest efekt jojo i zamiast 130 waży 145. Patrzcie na wagę. Raz i dwa. Ile jest, kochani? 121 kg żywej wagi. Biorąc pod uwagę to, że miałem kapelutek na łbie.
Zawsze nie będzie.
Nie będę mówić o tym, że badejki są jeszcze. No i trepiki. Kochani, 28 startujemy z ćwiczeniami, godzina 8 rano. Widzicie tego wariata na co dzień, który będzie bawić was do łez i pokażę wam, w jaki sposób odmienić swoje ciało, naprawić swoją wątrobę, obniżyć ciśnienie, a być może pomogę wam, tak jak wielu innym pomogłem zeszłego roku, dlatego że zdecydowali się dołączyć i dziś cieszą się niesamowitą sylwetką. Ja też się nią cieszyłem, ale gdzieś tam po drodze się pogubiłem. Narodził mi się mały synek Oliwierek i nie ukrywam, że nie odpuściłem. Ale najważniejsze, że się pozbierałem, poskładałem i zdecydowałem na nowo coś zrobić. Mam wielką ochotę za 20 lat, kiedy będę miał tą 60 z hakiem, napić się z nim kawy. Do zobaczenia. A jeżeli podobał Ci się ten filmik i chcesz widzieć więcej, koniecznie musisz polubić naszą stronę, powiadomić znajomych i bierz się za siebie morświnie, bo cieknie Ci tłuszcz spod brody. Cześć.